Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na 19 dzień maja. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Świętego Jana, 15 rozdział, wersety od 9 do 11. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. Niesamowite są te słowa Jezusa z dzisiejszej Ewangelii. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Zobaczmy, jak wielka to jest miłość Jezusa do każdego i każdej z nas. Umiłował nas tak, jak Ojciec umiłował Jego. Nawet nie jesteśmy w stanie wyobrazić sobie, jak wielka jest ta Jego miłość wobec nas. A jednak tę miłość mamy. Jezus zachęca nas do tego, abyśmy trwali w tej Jego miłości. Znając siebie, wiemy, że to nie jest proste. Co mamy robić, aby wytrwać w miłości Jezusowej? Mamy uchwycić się Jego przykazań. Jego przykazania. Trwanie w tych przykazaniach, wypełnianie tych przykazań pomoże nam wytrwać w tej Jego miłości. I zobaczmy, moi drodzy, że to wszystko, z jednej strony ta Jezusowa miłość, nieskończona miłość do każdego i każdej z nas, z drugiej strony przykazania, które nam w tym pomogą, mogą nas doprowadzić do prawdziwej, pełnej radości. Prośmy więc dobrego Boga, prośmy Ducha Świętego o to, by nas wspierali, by nam pomogli wytrwać właśnie w tej niesamowitej miłości. Prośmy też o wstawiennictwo Matki Najświętszej, bo ona wytrwała w Bożej miłości, doskonale zachowując przykazania Boże i doskonale miłując Boga ponad całą siebie, ponad całe swoje życie. Pozdrawiam Was serdecznie, błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.